Odnaleźć się na rynku pracy z ekonomią społeczną to temat konferencji, która odbyła się w Urzędzie Marszałkowskim w Olsztynie. Jak się okazuje, ponad 118 milionów złotych trafi na wsparcie 570 podmiotów ekonomii społecznej.
Dla podmiotów, które mają za zadanie i na pewno z miłą chęcią to zrobią, stworzenia przede wszystkim nowych miejsc pracy, ale również utrzymania tych starych. Skierowanie starych miejsc pracy. Skierowany program jest przede wszystkim dla ludzi, którzy mają trudności ze znalezieniem pracy.
W ten sposób tworzymy prawie 850 miejsc pracy, to jest bardzo ważne. 570 podmiotów będzie zaangażowane w czterech subregionach, które reprezentują właśnie państwo. I to dotyczy osób właśnie z takim szczególnym zagrożeniem, z trudnościami w poszukiwaniu pracy. To szczególnie dotyczy stowarzyszeń, spółdzielni socjalnych.
Projekty będą realizowane do końca 2029 roku w czterech subregionach przez następujące podmioty. Subregion elbląski obejmujący powiaty elbląski, Elbląg, Braniewski, Ostródzki i Iławski. Projekt będzie realizowany przez Elbląskie Stowarzyszenie Wspierania Inicjatyw Pozarządowych. Wartość projektu to blisko 30 milionów złotych.
W regionie mamy cztery takie podmioty, które już od wielu lat stabilnie wspierają ekonomię społeczną z dużą współpracą tutaj, jeżeli chodzi o Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej. Myślę, bardzo dziękujemy za zaufanie i za umożliwienie. Przez ponad 6 lat będziemy oferować usługi animacyjne, doradcze, inkubacyjne, ale przede wszystkim wspierać właśnie proces tworzenia miejsc pracy. Mam nadzieję, że tych miejsc pracy uda się jeszcze stworzyć więcej niż to zakładają nasze projekty i że będziemy te zatrudnienie w sektorze ekonomii społecznej wzmacniać, żeby podmioty ekonomii społecznej były ważnym takim aktorem, jeżeli chodzi o różne usługi społeczne, o reintegrację społeczno-zawodową i żeby wspólnie z samorządem lokalnym też kreowały politykę społeczną w naszym województwie.
Subregion nidzicki obejmujący powiaty nidzicki, działdowski, nowomiejski, szczycieński. Projekt będzie realizowany przez Nidzicką Fundację Rozwoju NIDA w partnerstwie z Działdowską Agencją Rozwoju. Wartość projektu to blisko 30 milionów złotych.
Fundacja NIDA prowadzi OWES wspólnie z Działdowską Agencją Rozwoju. Pan marszałek wspomniał o kreatywności w tych przedsięwzięciach. Jedna z olsztyńskich firm ma takie bardzo fajne hasło: małe musi być sprytne. I myślę, że to jest to, co cechuje te właśnie wszystkie nasze przedsiębiorstwa społeczne, które działają,
I patrzy nad nami, małe musi być.
<laughs> które działają w bardzo wielu branżach, w kilku formach prawnych, a więc są to i fundacje, stowarzyszenia, spółdzielnie socjalne przede wszystkim, ale także spółki prawa handlowego o statusie non-for-profit. I to, co cechuje te nasze firmy, to właśnie jest kreatywność, innowacyjność. To jest znakomity obszar dla testowania, dla wdrażania nowych, innowacyjnych produktów i usług, głównie usług społecznych, ale także usług w wielu wszystkich branżach, które nasze przedsiębiorstwa działają. Także myślę, że Te środki będą spożytkowane.
Subregion ełcki obejmujący powiaty ełcki, giżycki, olecki, piski, gołdapski. Projekt będzie realizowany przez Stowarzyszenie Delphi w partnerstwie z Elbląskim Stowarzyszeniem Wspierania Inicjatyw Pozarządowych. Wartość projektu to ponad 30 milionów złotych. Subregion olsztyński obejmujący powiaty Olsztyn, Olsztyński, Mrągowski, Kętrzyński, Bartoszycki, Lidzbarski. Projekt będzie realizowany przez Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Spółdzielczości i Przedsiębiorczości Lokalnej WAMA KOP w partnerstwie z Bankiem Żywności w Olsztynie. Wartość projektu to blisko 26 milionów złotych.